Dzisiaj mam dla was coś mega ciekawego, mianowicie serię animację Skibidi Toilet, która jest mega podobna i w stylu Max Diego, ale tym razem z Sandalman Animation. Obejrzymy sobie wszystkie odcinki, ich jest troszkę, ale myślę, że będzie warto. Także lecimy z tym. Cała inspiracja idzie do Max Diego. Zostawcie lajka. Podczas epizodu 65 klon toalety uciekł spod śmierci. Okej, po tym jak te bomby zostały zrzucone. Tytan Cameraman został bardzo ranny przez te wybuchy, ale toalety mają inne plany. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Łokruca, ty. Tytan TV Man musiał zostać wezwany podczas jego upgrade'ów. Czyli nie został do końca zupgrade'owany, nie? Okej, czyli będzie walczył bez tych upgrade'ów tych dodatkowych, nie? Na to wygląda. Incoming attacks, nadciągają ataki. Ty, fajnie to zaczyna Ej, całkiem nieźle to wygląda. I rzeczywiście to jest takie wzorowanie się na Max Dim, nie? A on magazynuje tą energię. Ale czekajcie, bo to nie są chyba prawdziwi ludzie, albo są? Kurde, nieźle to rzeczywiście wygląda jak Max Diego odcinek. Ty, to są prawdziwi ludzie. To jest G-Man czy klon G-Mana chyba? Tak mi się wydaje. Cygo, ty, fajne, fajne to jest. Całkiem nieźle. Dobrze, że to Just Cozy to zobaczyłem u Just Cozy'ego, bo zaczął na to reagować, więc chciałem zobaczyć też. Myślę, że warto nawet to obejrzeć. O kurde, kto to na... Zapłacisz? Za to, co zrobiłeś. O jacie. Informacje będą bardzo pomocne. Jednakże nie możemy pozwolić, aby pozostały one w twoich rękach. Przepraszamy za wszelkie niedogodności, może cię to spowodować, ale zajmiemy się ważnymi sprawami. Co?
O co chodzi? Baza TV Manów. A, to jest, patrzcie, patrzą, jak to wyglądało ta. Okej, to jest z oryginalnego Skibidi Toilet. Patrzcie. Boom. Masz coś do wyjaśnienia? Co? Lucky kamera. A, to jest przesłuchanie, tak? Czy coś takiego, ty. Nieźle. Oho, mutant toaleta, no to grubo. Będzie się... O, to już są ulepszone te large, nie? No to nieźle. Kciuk w górę. Oj, pająk nawet jest, kamera. No to nie jest tak dobre jak Max Diego seria, ale nawet spoko, nie? Kurka, i czyli to jest... Czy to jest prawdziwy G-Man, czy fake G-Man teraz? Bo nie wiem, ty. Wow, ty, ale uniki. O kurde, dostanie... O, Cinema Man. Nieźle. Okulary mu dali. Gość ucieka. Ale te okulary nie powinny wystarczyć, bo jak był Cinema Manem, to mocniej wszystko działało, nie? Więc nie do końca. Co tam było napisane? 2 godziny. 2 godziny po epizodzie 60? Dobrze tam było? Naukowiec. O, UFO. Zakładam, że to była nieuczciwa walka, skoro go tam nie było. Mógł być. Oboje wiemy, że to nieprawda. Ten naukowiec się myli. Ty i twoja rasa jesteście żałośni. Ale to był fejkowy G-Man chyba, nie? Jest i naukowiec. Powiedziałem to, co powiedziałem. Oni tu już walczą ze sobą.
Ło kruca, ty. Widzę, że tu będzie szybko inaczej. Używając G-Mana, nie? A bo oni zainfekowani Tytana kamerę? Ja cię gwiżdżę, serio? O kruca. To jest trochę inaczej tutaj. Dobra, mamy szósty odcinek. Z sekretnymi scenami. Together, razem. Plunger tu jest, patrzcie. No tak, no bo jak jeszcze naukowiec nie zginął, no to Plungera tutaj mamy, nie? Wow. Oj, Plunger. No daj spokój, że nie jesteś w stanie mutanta pokonać. Głośny Dark Speakerman. O kruca. <laughs> Co tu się dzieje? O panie. Wow. O jasny. Dark Speakerman. No to typowy Dark Speakerman, nie? Kurde, nieźle. Co jest? O, to ten most, co był w tym. Pamiętacie, jak uciekali przed Astro, nie? To ten sam most był. A tu widzę, że historia się totalnie zmieniła i teraz naukowiec jest w mieście. A temu co się stało? Ten już jest totalnie goły. Speakerman. Ty, ale on broni nie ma żadnej. Kurka, nieźle, ty. To wygląda jak z Minecrafta trochę. <laughs> Co jest? Co tu się dzieje, ty? Przedmieścia, 1 kilometr stąd. Kurde, mutanty rozwalają wszystko. Ło, kruca, ten to kto? Ty, jak to wygląda. Nieźle.
Oni wszystko rozwalają, te. On chyba używa w ogóle postaci. Te postacie ciekawiej wyglądają od Max Diego, bo Max Diego w większości są narysowane, a tylko tytani są chyba, mają ludzkie te ciała, nie? Już nie pamiętam, Max D dawno odcinka nie dał. O kurka, to jest ten. Co jest? Ty, co mu się stało? Co to za gość? Co to jest? Luneta? Czy co to? Co to za gość jest, ty? Co to było? Lol. Nowa rasa. A, jako sojusznicy. Ale jak oni się nazywają? Lunety? Ty, co tu się dzieje, ty? Totalnie nie rozumiem. Dobra, mamy siódmy odcinek. On trwa co prawda minutę. A to jest chyba kontynuacja z Tytanem, TV Manem. A to są klapki, o mój Boże, sandały. No nie wierzę, no mogli wszystko wymyślić, czemu klapki? Jezus Maria. <laughs> O Panie Boże. Klapek Man. Tego to jeszcze nie było. <laughs> Grubo. Pan Klapek. Nie możesz wygrać, poddaj się lub zgiń.
Okej. No i teraz ten ósmy odcineczek. To jest walka z tym dziwnym cosiem, nie? <laughs> Jakie dźwięki. Nie no. Słuchajcie, jeszcze tą serię fajnie się oglądało, ale jak te klapki to, czy sandały, czy jak to nazwać, to masakra. Co tu się dzieje, ty? Oho, tytan jakiś ich. Ło, kurde. Chłop nie zna litości. Ty, rozwalił mu telewizor. Ło! No nie, słuchajcie, w oryginale to raczej Tytan TV Man tak by się nie... O, nowy Tytan chyba się pojawi. Co jest? Jakiś miecz. Ja... Sandał Man. <laughs> Nie mogę, no. No nie mogę, no. <laughs> O Jezus Maria. Pozdrawiam oczywiście moich wspierających, Kazecha, który wykupił super wspieranie, więc muszę go dodać do znajomych na Robloxie. Dodatkowo pozdrawiam Jestem Tutaj i Aranchię.